Siemano, witam was w 12 odcinku Zagrajmy w Kangurka Kao rundę drugą.
Przerwałeś.
Także idziemy za śladami żółwia, który poprosi nas o pomoc, tak. O, co tu jest? O, nie kapuję. O, jest tak. Czyli te... Aha, nie kapuję lekko tego. A tu jest jakiś żółw. Jezus Maria. Czyli musimy mu pomóc. Tutaj się strasznie dużo szuka, ja nie będę was zanudzał tutaj. I po prostu... Co tutaj jest? O. Tam się zbiera, tam dużo rzeczy, tam są niektóre skryte rzeczy. Ja po prostu tam przyjdę, drugi raz sobie tą zrobię, ten poziom. Sobie drugi raz zrobię. O, co to jest? Aha. Już wiem, o co chodzi. Trochę grałem na tej mapce, bo sterowanie nie jest naprawdę jeden z najłatwiejszych. A! Nie trafiłem. Uuu. Jest. No właśnie, sterowanie nie jest najlepsze.
Płyń za mną.
Najłatwiejsze.
Otworzę właz, abyś mógł przedostać się dalej.
<laughs> Lol, jak to wygląda. Myślałem, że będę na tym żółwiu musiał jechać. A! O! <laughs> A masz, a masz, a masz, a masz, a masz, zostaw mnie w spokoju. Jezu, jak te ryby wyglądają. Piranie jakieś. Nie. Laser z tego mogę zrobić nawet. O, no widzicie, tu są jakieś te, ale tutaj nie będę was zanudzał zbytnio, bo tego też trzeba uratować. Tylko ojej, dobra, to tędy chyba się idzie, nie? Tak myślę. Teraz. Teraz. Dobra. Teraz. Ła. Teraz. Ja sobie tak najłatwiej ułożyłem. No nie, no nie umiem tego robić. Ciężko naprawdę. Chyba ten poziom, którego najbardziej nie lubiłem. Juhu. Checkpoint. Co to jest? No, właśnie do tego. O. Juhu. A, nie wiem. Tak, także musimy puścić tą rakietę, bo jak nie puścimy, to się razem z nią rozbijemy. A! No, dobra.
Ja, to chyba był właśnie ten poziom, którego najbardziej nie lubiłem. Czy mogę na ciebie skoczyć? Nie. Ale ty jesteś. Ej, no. Czy żebym umarł? Jedź to. <laughs> Dobra. Wow, wow, wow. A pójdę tam dalej, zobaczymy, co tam jest. A, bo nie, jednak się cofnę. To może być coś ciekawego. A, no właśnie, same pieniążki. A jak to zrobić? Aha. To trzeba rozwalić. Także ja właśnie mówiłem, tu za dużo tych właśnie tych takich skrytek różniastych. Ja sobie to później wszystko. Wszystko sobie później zbiorę. A jak będzie mi potrzebne, żeby te 3000 dukatów uzupełnić, to naprawdę sobie to zbiorę. A no. No faktycznie nie umiem tym sterować. O, serduszko mi było bardzo potrzebne. No płyń, płyń. Czyli teraz tamten co jest to... O, mogę płynąć? Nie mogę. Zdzierstwo. No i co teraz mam zrobić? No i gdzie to tutaj jest? Wiem, że na pewno muszę tutaj tego żółwia rozwalić, żeby on tam dalej mnie przepuścił. Ale niezbyt wiem, skąd wziąć tylko. Tam nie na pewno. No, już chyba wiem skąd. Chyba nie no. Żeby... Kurde, cofnąłem się. No nie wytrzymam. To było jednak tam. O, jak mogłem nie poznać po tym. O Jezu, nie wiem to. O, tak. Gdzieś tu jeszcze było drugie przejście. O, tam. To jest to drugie jednak, dobra. Płyń, płyń. O, to jest to, widzicie. O, to... Ła, kolce. No i teraz trzeba to rozwalić. Jedziemy.
Wow. O, właśnie puścić to właśnie miałem. Dobra, już tak się zamyśliłem, że prawie bym to razem z tym wleciał, a jakbym w to właśnie... Aha, w tamtą stronę, no to robię. A co by się z tym równało, żebym po prostu zginął? No co? Uhu, żółwik. Aha, no. Wow! On też ma jakąś strzelbę. Odejdź! Odejdź, platfusie. No ej, nie mogę w niego trafić, cholera jasna. No. Nie wytrzymam normalnie. To za platfus. A, platfus mnie zabije. No i zabił mnie. O, teraz się nie dam platfusowi, nie, nie. Era platfusów się skończyła. No ej, chodź tu. Jakie głupie. No głupie gówno, jedz to platfusie. Nóż! Nie mogę w niego tylko trafić, ja nie mogę. Dlatego nie lubiłem tej właśnie. To jest gra dla dzieci. Przecież w niego tyle razy walnąłem i co, i gówno. Dobra, ja go omijam. Jestem zdenerwowany tu. Zostaw mnie w spokoju, ty platfusie. Także <laughs> przeszliśmy platfusa. I na razie to wszystko w tym odcinku. Jak widzicie, nie zebrałem tak dużo tych wszystkich pieniędzy, czyli brakuje mi 13 tych diamentów i tam trochę złota. No ale przeszłem ten poziom, także dzięki wam za obejrzenie. Zachęcam do komentowania i oceniania moich innych filmów oraz subskrypcji mojego kanału. No i pamiętajcie, oglądajcie. Do zobaczenia.